Witam Was bardzo serdecznie na wieczornym spacerku po Krupówkach. No, stwierdziliśmy, że chyba jednak nie idziemy nigdzie na Sylwestra, tylko <laughs> zostajemy w pokoju. Ale za to wcześniej się przejdziemy jeszcze na spacerek, zobaczymy, jakie nastroje są w Sylwestra. Także zapraszamy na spacerek. Sklep czynny, interes się kręci pełną parą. No i tutaj widzimy ledwo, ledwo, ale widać wespę, druga wespa w Zakopcu, w knajpie, kryjówka, włoska knajpa. W zeszłym roku oczywiście to nagraliśmy, ale nie podświetlone. Teraz jest podświetlone są te obrazki i fajnie to wygląda. Tutaj górol z górolką, a tam taka scena imprezki. Nieźle imprezują. A nie wiem. A to jest knajpa, która się nazywa Watra. Gotowa na imprezę sylwestrową, już stoją butelki, jadło, już można imprezować. Miałam dzisiaj nagrać tej knajpki, to w tej knajpce dzisiaj byliśmy w tym śmiesznym miejscu w korytarzu, ale jedzenie było przepyszne, a ja do tej pory jestem tak obżarta, że już nic więcej nie zjem w Sylwestra. Dobrze, że nie przygotowywałam nic do jedzenia w domu, bo bym tego nie przełknęła. O, i zobaczcie, ten sam górol, co był w zeszłym roku. Uwielbiam go, on jest taki creepy, ale piękny zarazem. I taka fajoska szopka. 30% taniej, no ale też nie wiadomo, ile to kosztuje. No, teraz się lepiej ogląda te wystawy niż za dnia, bo wszystko widać. O, tam na górze mamy domek z piernika. O właśnie. A tu są choineczki, które mi się bardzo podobają. Fajnie są zrobione z pierniczkiem takim, imitacją pierniczka. Fajne. O, właśnie mówiłam o tym, muszę to wam pokazać. Mówiłam wam właśnie o tym, że ten stary dom wygląda przepięknie z lampkami i to teraz nocą widać. Cudo. A tak wygląda reszta Krupówek. No, sporo ludzi naprawdę, ale wydaje mi się, że i tak mimo wszystko mniej niż za dnia. A zobaczymy, jak będzie. O, tu domek w całej swojej okazałości z bliska.
Jeszcze raz popatrzymy sobie tutaj i idziemy. Idziemy zobaczyć następne światełka. No piękne, ja się zachwycam. A tak wygląda ta knajpka wieczorkiem. Już mieliśmy nie wracać na Krupówki, a jednak się zdecydowaliśmy, ponieważ chcę kupić jeszcze czekoladki. Czekoladki, które wyglądają jak oscypki. I bardzo się cieszę, bo Krupówki teraz po prostu żyją tym nocnym życiem, wyglądają zupełnie inaczej, świątecznie i tak jakoś bardzo, bardzo klimatycznie. Tu też piękna knajpka, bacówka i dekoracje świąteczne, które również wspaniale wyglądają. Kupuję czekoladki, ale jest tak ogromny wybór, że się nie mogę zdecydować. Zobaczcie, ile tutaj jest smaków. Kurczę, mam nadzieję, że to będzie dobre. No, muszę wybrać się. Jaka cudna choineczka, ale już niedźwiedzia pod nią nie ma. Niedźwiedź poszedł spać, w zimowy sen zapadł.
Remember when these streets were ours? Now they're just streets. Your silhouette in winter air, just another face in the crowd. On opposite sides, pretending we're strangers now. I still
W dół.
O, to my na dół jedziemy, ale śmiesznie. Kurczę.
-1.
A tu jest kilka pięter w tej kawiarni. No śmiesznie.
Winda jedzie w górę.
A, czyli na pierwsze, no właśnie.
Albo na drugim powiedziałem też. Jak tu nie my.
Pierwsze piętro.
Na drugie, bo to polarnia.
A, tu jest jakaś palarnia. Kurczę. Ale śmieszne. To jest palarnia sziszy.
Zobaczmy, co mamy w menu Księstwa Góralskiego. Już nam się podobało, bo jest tiramisu pistacjowe. Także coś ciekawego naprawdę. Ceny są też wyborne, ale no cóż. Raz się żyje, jak to się mówi. Kurczę, odbija się niestety. To tak wam pokażę. O. Ale pod koniec roku trzeba zaszaleć. A ja sobie napiję się latte. O, jest jakaś Spanish latte. Kurczę, ciekawe, co to jest hiszpańska latte. No już się nie dowiem, bo wzięłam zwykłe latte. No jesteśmy w bardzo fajnym miejscu, muszę przyznać. Tylko no niestety drogim, ale tam trzeba zaszaleć. O. Tu wygląda to tak. Tutaj mogę sama do siebie pomachać, bo się odbijam w szybie. Tam piętro niżej tak to wygląda. A my sobie siedzimy tutaj. Taki mamy widoczek. Bardzo fajnie. Mamy właśnie, już przyjechała do nas kawusia, która wygląda całkiem zwyczajnie, aczkolwiek ma dwa piętra. No i tu mamy deser pistacjowy. No, pistacjowy deser wygląda wybornie. W takim pięknym kielichu i z pistacjową czekoladką na wierzchu. Super, próbuj. No zobaczmy, jak smakuje deser. Najdroższy deser w Zakopanem. Czy było warto, czy nie warto?
No, chyba tak.
Tak, chyba? Dobra, to teraz ja. No deserek wygląda pięknie, ma pięterka, ale ma też trochę oszukaną czekoladkę, bo ja myślałam, że to są całe czekoladki, a to tylko taki bajer.
No.
No
Też tak myślałem.
także to trochę smuteczek, ale zobaczmy, jak tam, czy to warto było, czy nie warto. No bardzo ciekawy smak, powiem ci. Kurczę, chyba będę robić takie tiramisu. Fajna odmiana. No. I zjem kawałek czekoladki.
To jest jeszcze tej zielonej.
No, czekoladka dobra.
Dobra, ułamię tego cudownego oscypka. No to jest biała czekolada. Pistacjowa to ona nie jest. Ale deser jest naprawdę bardzo dobry. A kawa, jak to kawa. Pewnie ma taki smak kawy. No, kawa bardzo dobra. Ale kosztowała niestety 35 zł.
Malutki.
No, Krzysiek mówi, że kawa jak w Nowym Jorku. Cena jak w Nowym Jorku. No już strzelają, także nie mamy już tego hygge, które chcieliśmy mieć. Zapomniałam wam powiedzieć, z czego dokładnie składa się ten deser. Już końcówkę jemy, ale jest to jakiś bardzo fajny krem pistacjowy. Taki tłuściutki, ale zarazem delikatny. Orzechy pistacjowe na wierzchu. Wewnątrz jeszcze nasączony. Właśnie ciekawa jestem czym, bo nie kawą. Tak mi się wydaje. Biszkopt. No i jest tego kilka pięter. Na wierzchu była ta czekolada. O, może teraz odkryję, czym to jest nasączone. Trudno powiedzieć. Co mi to może przypominać? Tak jakby rumowe, ale to nie jest alkohol. Może są te smaki cukierków kukułka. To coś takiego mi to przypomina. Bardzo dobre. O, może tu uda mi się wyhaczyć. No coś w tym stylu. A może jest tu trochę alkoholu? Kurczę, sama nie wiem. Bardzo delikatny, jeżeli już. No i to tyle. No, chilluje nam się całkiem fajnie. Mamy taki widoczek. No tu jeszcze chciałam wam pokazać. Zaraz wam pokażę. Żyrandole. O, takie są żyrandole zawieszone na górze. Bardzo fajnie to wygląda. Elegancko. Jest trochę chilloutu i też trochę elegancji. O, jak mi dobrze, wcale mi się nie chce stąd wychodzić. Chyba zostaję tu do jutra.
Singing through the blues, even when the rain falls, I just twirl, 'cause I know, I'm a lucky girl.
Szczere złoto przy umywalkach. Oczywiście sprostuję, to szlag metal, nie szczere złoto. No to koniec naszej wizyty w Księstwie Góralskim. Pokażę wam tylko, tak to wygląda z dołu. Są pięterka. No także można sobie... O, a my siedzieliśmy tam najwyżej. Albo nie. Nie. Jest jeszcze wyższe piętro. Także nie doszliśmy. Czy nam się podobało? Trudno powiedzieć. Było tak trochę po burżujsku, <laughs> nawet bardzo, ale na tym balkoniku akurat mi się podobało, w sensie bujanie na huśtawce, ale czy huśtawka, czy to ma sens płacić za huśtawkę i za jeden deserek i kawkę na 95 zł, no to nie wiem, to jest dyskusyjne, <laughs> no ale Krzysiek chciał od samego początku, od poprzedniego pobytu zamówić sobie taki deser za 5 dych, no to zamówił za 6, ale był bardzo dobry, ja nie mogę powiedzieć, tylko brakowało mi tam w nim jakiegoś owocu. Natomiast no kawa jak to kawa, bardzo dobra była, ale czy za 35 zł? No bywają takie za 17, które są dobre. No także pół ceny. No dobra, to chyba końcówka naszego pobytu tutaj, bo już nam się szczerze mówiąc nie chce, po prostu trochę jesteśmy zmęczeni. <laughs> A wiemy jeszcze, że jutro przed nami cały dzień drogi i wyjeżdżamy o 8:30, więc bardzo wcześnie mamy pociąg, w sumie po Sylwestrze. Mieliśmy iść na koncert, ale chyba nie dojdziemy. Już po prostu się żegnamy z Krupówkami. A jeszcze wam powiem, że kupiłam właśnie tutaj, w tym sklepie z czekoladkami takie dwa opakowania czekoladek w prezencie. Zobaczcie, wygląda to całkiem chyba ciekawie. To jest smaki, to mamy kokosowy, bodaj malinowy, już nie, a żurawinowy, ten jest jagodowy, rubinowy, rubinowa czekolada, za nią się dopłacało złotówkę. Tutaj kawa i malina. Także dwa takie prezenciki. Wydaje mi się to fajnym pomysłem. Eleganckie są. Dokładnie dwie takie bombonierki kupiłam z tymi samymi smakami. Tu jest napisane słodki upominek Zakopane.
No i coś takiego kosztuje 51 zł, ale ja zapłaciłam 104 za dwa opakowania, bo dopłaciłam z tego co wiem chyba do pudełka i do jednej czekoladki rubinowej, bo po złotówce, no bo one są droższe. I to już pewnie wszystko z tych giftów. No tak myślę, że już skończyłam zakupy, jestem ukontentowana. Prezenty mam, dobre jadło mam, napitki jakieś też. A nie, napitki, a no tak, napitki też. Także to tyle w tym roku, ile skorzystaliśmy, tyle mamy. 6 dni odpoczynku, trochę sobie pojeździliśmy też na nartach. Jest co robić w tym Zakopanem. Jeszcze mogliśmy pojechać na kulig, ewentualnie na skutery śnieżne to nie pewnie, bo chociaż może oni wiedzą, gdzie w Dolinie Chochołowskiej może być śnieg. No i jeszcze można na termy pójść, także nie wszystkie możliwości wykorzystane. Myślimy, że kiedy indziej się wybierzemy. A jeszcze wam powiem, dwie wycieczki kojarzę na Słowacji, jakieś tam figury z lodu i spacer pośród drzew, w koronach drzew. Więc jest co robić. Jeszcze na pewno myślę, tu przyjedziemy, tylko nie wiem, czy do Zakopanego, bo już nam się troszeczkę znudziło, ale są okoliczne fantastyczne miejscowości, ale warto mieć oczywiście swój samochód, bo tak to jest się zdanym na taksówki, na busy, autobusy, które nie przyjeżdżają na czas, więc to jest troszeczkę denerwujące. No i skończyliśmy spacerek właśnie na Krupówkach, więc drodzy widzowie, bardzo serdecznie się z wami żegnam i życzę wam wszystkiego dobrego w nowym roku, ale życzenia oddzielnie jeszcze ode mnie będą na początku roku. Do usłyszonka, hej! Zapomniałam wam nagrać, jakie są pokoje w willi Camaro, więc tutaj jest, można mieć taki mały ogląd. To jest jeden pokój. Właśnie nas ujęło to, że wszystko jest tak w kratkę. Fajnie to nawet wygląda. O, tutaj jakiś wielki pokój. Myśleliśmy, że to jest taka wspólna strefa chilloutowa, ale no niestety nie ma tu nic, gdzie można sobie właśnie posiedzieć. No i tu jakiś tam trzeci pokój. Wydaje się, że ilość miejsca jest podwójna albo potrójna, bo tak też myśleliśmy, jeśli chodzi o nasz pokój. No ale to taki szczegół. Trzeba się przekonać i przyjechać i sprawdzić na własne oczy, jak będzie. No a my wieczór sylwestrowy spędzamy w pokoju. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o nasz pobyt.
Moi drodzy, wszystko co przyjemne się szybko kończy i niestety w związku z tym dobiegła końca nasza przygoda w Zakopanem. No i cóż, wracamy do domku. Jeszcze nie podstawili naszego pociągu, ale za pół godzinki, właściwie za 45 minut odjeżdżamy. Ponoć mają wcześniej podstawić, ja około 40 minut przed. Sprawdzimy to za chwilę, a z wami już się żegnam. Pozdrawiam was cieplutko w nowym roku i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku.
Kolejny vlog.
Pa!
Maybe one day the tide will turn. Till then, I just live and learn. I'm just a regular guy.